gdzie z zaskoczeniem stwierdziła, że wanna była znów pełna wrzącej wody, jakby dopiero co przygotowanej do kąpieli, a na stole czekało obfite śniadanie. Jak to? Przecież nic nie słyszałam. Żadnego szeptu, szmeru, odgłosu. Skąd więc to wszystko? Kto to tutaj i kiedy przyniósł? Oniemiała. Podbiegła do drzwi, ale były zamknięte. Klucz nadal siedział w misternym zamku, dokładnie w tej samej pozycji, w jakiej zostawiła go wieczorem. Tędy nikt nie mógł dostać się do środka. Pomyślała. Jej apartament musiał mieć inne, tajne wejście. Przeszła każdy kąt, nasłuchując i dotykając każdej podejrzanej szpary w masywnych regałach z książkami. Odsunęła nawet obrazy, ale nie znalazła zupełnie nic. Także drzwi na taras były zamknięte i to od wewnątrz. To niemożliwe. Czyż aż tak mocno spałam? Może ta nasenna mikstura tak skutecznie otępiła moje wszystkie zmysły? Szukała sensownego wyjaśnienia, ale na próżno. Wreszcie z westchnieniem zrezygnowania postanowiła zostawić to na później, by teraz jak najszybciej przygotować się do zapowiedzianego poznania twierdzy. Po śniadaniu, a raczej już pod wieczorku, gotowa na ponowne spotkanie z władcą Mrocznych Gór, usiadła do stołu, by zająć się czymś pożytecznym. Na blacie spoczywała owa wielka, stara księga, jakby tylko czekając, aż zagłębi się w lekturze, co też niezwłocznie uczyniła. I tak minęły z dwa kwadranse. Nie mogła nawet na moment oderwać wzroku od kolejnego rozdziału tajemniczego rękopisu. Malowidło ozdabiające stary pergamin miało w sobie coś niezwykłego. Czarny nietoperz i stający dęba rumak, okolony liśćmi zielonego bluszczu. Sprawiały wrażenie wręcz żywych, jakby były tylko uśpione na moment i w ułamku sekundy mogły zerwać się i umknąć jej uwadze.
Wśród zaśnieżonych szczytów Chamond, na samym końcu traktu do Vieux, leży niezwykła kraina jadowitych nietoperzy.
Nadszedł teraz moment, aby sprawdzić, czy już subskrybujesz mój kanał i czy masz aktywne powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych treści i żadnych transmisji na żywo.
To świat, to świat, w którym żaden człowiek nie waży się nawet stąpać po ziemi, gdy słońce zapada za horyzontem. Przez chwilę zamknęła oczy, wygodnie tonąc w miękkich poduszkach. Znów wróciły wspomnienia beztroskich lat dzieciństwa spędzonych w klasztorze Sussex. Oblicze matki przełożonej, która przez te wszystkie lata była jej opiekunką i nauczycielką, oraz pozostałych sióstr karmelitanek. Westchnęła głęboko i łzy same napłynęły jej do oczu. Tamten czas kojarzył jej się ze swobodą, wolnością i bezpieczeństwem. W Sussex łąki były pełne kwiatów i pachnących ziół, podczas gdy tutaj przez olbrzymie okna widziała tylko przeraźliwe, surowe, czarne i zimne, mroczne szczyty. Miała dziwne wrażenie, że za sprawą zdarzeń z ostatnich lat Sussex jakby przykryła gruba warstwa kurzu. I często myślała o tym, że tamten świat już dawno nie istnieje. Zniszczony wojną, wypalony ogniem i na nowo zarośnięty zielskiem, jeszcze tylko ruinami wysokich murów. Przypominał o tym, czym był kiedyś ów potężny klasztor. Z rozmyślań wyrwał ją daleki odgłos trzaskających drzwi i teraz już wyraźnie słyszała miarowe męskie kroki. Była pewna, że należą do Ralpha Saint-Anne de Rons. Dlatego zamknęła księgę zaklęć i wzięła głęboki oddech. Musiała być silna. Tutaj w mrocznych górach nie było miejsca na wspomnienia, a tym bardziej słabość. To ani nie miejsce, ani nie czas na rozczulanie się nad samą sobą, pomyślała. Zanim jednak zdążyła zebrać myśli, usłyszała pukanie. Raz, dwa, trzy, siedem. Tak, nie myliła się. Błyskawicznie zerwała się z fotela, strzepnęła niewidoczne drobinki kurzu z pięknej materii szmaragdowej sukni, podeszła do drzwi i ze zgrzytem przekręciła stary, rzeźbiony klucz, po czym otworzyła ciężkie wrota. Jeżeli słuchasz fragmentu tego słuchowiska na moim kanale YouTube, pamiętaj, że wszystkie odcinki, i te wcześniejsze, i te nowe, są dla Ciebie dostępne na mojej stronie bucardimaria kropka com.